Leszek Szymowski, Rozmowy o Polsce. Witam. Dzisiaj gościmy u Tomasza Sommera, redaktora naczelnego tygodnika Najwyższy Czas. Napisałeś taką książkę Operacja Polska, odsłaniającą kulisy operacji polskiej z 1937 roku. Co to była za operacja?
Znaczy, to nie jest książka Operacja Polska, tylko ta ostatnia książka, to jest druga książka, którą nie tyle nawet napisałem, co nazwijmy to opracowałem na ten temat. I ta druga, która w tej chwili wyszła, to są relacje, 45 relacji, z których część to jest jakby, to są relacje świadków, a część to są relacje świadków, nazwijmy to pośrednich, czyli takich osób, które no, miały styczność z dużą ilością świadków. Dla przykładu były, nie wiem, jakimś działaczem polonijnym, albo jakimś księdzem, albo jakimś działaczem społecznym i po prostu miały dotarcie do bardzo wielu osób we wcześniejszych czasach, tak? I to są relacje z operacji polskiej. A co to jest Operacja Polska? No, Operacja Polska to jest jedna z części wielkiego terroru, który miał miejsce w Związku Sowieckim w latach 37-38 i jak sama nazwa wskazuje, polegał na tym, że mordowano Polaków.
Ile osób wtedy zginęło?
No to jest jeszcze do ustalenia tak naprawdę, bo te sprawy są dosyć dobrze udokumentowane, tylko problem polega na tym, że dokumenty spoczywają w archiwach rosyjskich i białoruskich i dopiero przejrzenie tych wszystkich dokumentów by tę sprawę ostatecznie wyjaśniło. Natomiast dysponujemy jakimiś tam szacunkami. Jest szacunek taki rosyjski sprzed już prawie 20 lat, to tam się mówi o ponad 111 tysiącach rozstrzelanych. Tyle, że to jest tylko powiedzmy jakaś część ofiar. Ja myślę, bazując jakby na całej wiedzy, którą zebrałem przez parę lat na ten temat, że to górny pułap to jest około 200 tysięcy, no a dolny poziom to jest jakieś tam 120-130 tysięcy.
No właśnie, bo kilkanaście miesięcy temu, jak dałeś mi swoją książkę Rozstrzelać Polaków, ja też zacząłem to liczyć i wychodzi, że na pewno zginęło tam więcej osób niż w Katyniu, bo Katyń jest około tam 21 tysięcy, ty mówisz między 111 a 200. Dlaczego o tej operacji się w Polsce prawie w ogóle nie mówi, a o Katyniu się mówi?
Znaczy, no, zginęło co najmniej pięciokrotnie więcej, a maksymalnie nawet dziesięciokrotnie więcej, tak? O Katyniu całościowo, no to tam prawdopodobnie to dochodzi do jakichś prawie 24 tysięcy. Natomiast nie mówi się z tego powodu, że jakby ta sprawa w ogóle nie była znana. Ona się pojawiła w obiegu naukowym na początku lat 90. tak naprawdę.
Zaczęły wypływać wtedy dokumenty z sowieckich archiwów i się okazało, że jakby Polakom był poświęcony specjalny rozkaz, który no, skazywał Polaków na śmierć. Tak? W ogóle wcześniej nie wiedziano, w jaki sposób ten wielki terror był, nazwijmy to, rozwiązany logistyczno-administracyjnie. Dopiero na początku lat 90. po otworzeniu pewnych zasobów archiwalnych okazało się, że to było przeprowadzone przy pomocy no, pewnych takich no, stricte administracyjnych posunięć przez sowieckie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, czyli NKWD. I wtedy też no, ta prawda zaczęła wychodzić na jaw.
Dlaczego twoim zdaniem Polacy byli na tej czarnej liście Stalina na pierwszym lub jednym z pierwszych miejsc? No bo rok 39 to znowu agresja stalinowska, pakt Ribbentrop-Mołotow, wszystko co się później działo, to mamy kolejną potężną zbrodnię i znowu Polacy.
No, wynikało to z wielu powodów. No, pierwszy powód to był taki, że Rosjanie generalnie mieli zły stosunek do Polaków i to jakby w czasach zaborów to była rzecz oczywista. Polacy byli poddani rusyfikacji i docelowo tam kawałeczek po kawałeczku nawet te resztki tutaj Królestwa Polskiego, które zostały, miały powoli zniknąć, tak? I w momencie, kiedy nagle się ta Rosja zawaliła i Polacy odzyskali niepodległość, no to Rosjanie wbrew pozorom nie potraktowali tego <laughs> oczywiście jako akt sprawiedliwości dziejowej, tylko jako no, takie uderzenie w twarz, że jak to ci Polacy, których my już żeśmy tak tutaj praktycznie problem Polski rozwiązali, a oni nagle tutaj sobie robią państwo. A co więcej, oni sądzili, co widać w literaturze zarówno komunistycznej, jak i w literaturze tej białorosyjskiej, tak powiedzmy w cudzysłowie, że Polska będzie dążyła do odzyskania tego status quo ante, czyli do odzyskania granicy z 1772 roku. W Polsce oczywiście z różnych przyczyn tak naprawdę nikt o tym nie myślał, ale Rosjanie o tym myśleli i to ten sposób myślenia przejęli Sowieci. No, Sowieci wprawdzie byli komunistami, ale jednak w większości rosyjskimi. No, oczywiście byli tam Żydzi, były tam inne narodowości, ale jednak największa masa to byli Rosjanie, więc to był jeden czynnik. Drugi czynnik to było to, że Polacy wyjątkowo ciężko poddawali się komunizacji. Oczywiście z wyjątkiem pewnej grupy komunistów, w większości pochodzenia żydowskiego, pochodzących z Polski, no, którzy byli komunistami, więc oni sami próbowali tych Polaków komunizować. Natomiast jeśli chodzi o samych Polaków, tych zwłaszcza rdzennych, którzy żyli na terenie obecnej Ukrainy, obecnej Białorusi, no to oni byli przywiązani do pewnych tradycyjnych wartości, byli z reguły gorliwymi katolikami i nie chcieli wstępować do kołchozów, nie chcieli ulegać tej antyreligijnej propagandzie, raczej trzymali się jakby swojej tożsamości. I to też bardzo, bardzo denerwowało komunistów. Czyli to są dwa główne powody. No, wydaje mi się, że pewnym powodem jest też fakt, że w tym aparacie represji była bardzo duża liczba Żydów, komunistów żydowskich pochodzących z terenów rozebranych z byłej Rzeczpospolitej, którzy z kolei w większości mieli bardzo negatywny stosunek do Polaków, a wręcz nienawiścią darzyli państwo polskie. I to widać, jak się, nie wiem, czyta roczniki Prawdy z lat 30., no to jakby ten stosunek do Polski widać wyraźnie, a tam głównie pisali ludzie pochodzenia żydowskiego. Nawet do takich paradoksów dochodziło, że w 1937 roku, już po tych prawach antyżydowskich wprowadzonych w Niemczech, tak, to cały czas Prawda pisała, że to Polska jest najbardziej antysemickim krajem, w którym prześladuje się Żydów i tak dalej, a w Niemczech, gdzie już zaczęto to rzeczywiście robić, to jakby tego nie dostrzegano. Co wynika z tego, że autorzy, którzy pisali w tych komunistycznych gazetach, mieli taki, a nie inny stosunek, czyli bardzo zły stosunek do Polski, a bardzo pozytywny do Niemiec, jakiekolwiek te Niemcy by nie były. Czyli nawet mimo, że był ten Hitler, to wprawdzie był faszysta, ale nie dostrzegano tego, co on zaczyna robić, co potem zresztą odbiło się wielką czkawką, bo no, ten sposób myślenia, nie wiadomo <laughs> dlaczego, już nawet w momencie, kiedy te zbrodnie były bardzo głęboko zaawansowane, trwał. Także jak się skumulowały te trzy czynniki, czyli z jednej strony wrogość wobec Polski, z drugiej strony wrogość wobec tych Polaków, którzy żyli w sposób tradycyjny na terenie sowieckim oraz wrogość tych represyjnych organów, które dokonywały wielkiego terroru, no to mieliśmy efekt w postaci operacji Polski.
Ten słynny pakt Ribbentrop-Beck. Piotr Zychowicz stawia taką tezę, że w 1939 roku należało dogadać się z Hitlerem i wspólnie pójść na Związek Radziecki. Ty podzielasz ten pogląd?
No ja nie tyle podzielam ten pogląd, bo ja uważam, że nie trzeba było iść na ten Związek Sowiecki, tylko już po prostu Niemcy jakby bardzo koniecznie chcieli, no to niech sobie sami by poszli na ten Związek Sowiecki, a my powinniśmy przyjąć taką samą jakby taktykę, jak przyjęli Węgrzy, czy jak przyjęli Rumuni. Innymi słowy, wejść w tego typu stosunek z Niemcami, który jakby nie naraziłby nas na konflikt z nimi. Zwłaszcza, że nie wiadomo, jak to by się oczywiście skończyło, ale na początku te żądania Hitlera W porównaniu z tym, do czego doprowadziła zgoda Sowietów z Niemcami, nie były jakieś tam specjalnie wygórowane. No jeżeli rzeczywiście to by się zakończyło na eksterytorialnej tak zwanej jakiejś tam autostradzie, no to nie było wielkie ustępstwo. Natomiast wejście w taką pozycję, w jakiej żeśmy się znaleźli, no to życie musiało spowodować katastrofę. No to nie jest jakby teza zresztą Piotra Zychowicza, no to jest znana teza funkcjonująca w publicystyce, nie wiem, londyńskiej, wiadomości londyńskich na przykład, tak. Zresztą w książce Zychowicza on nie bez powodu się regularnie powołuje na Józefa Mackiewicza, który takie tezy przedstawiał.
Mhm. Z kolei inny publicysta Najwyższego Czasu, Adam Wielomski, napisał kiedyś, że w 1943 roku, jak odkryto groby katyńskie, to należało w imię dobrych relacji z Sowietami no, iść w to tak zwane kłamstwo katyńskie, czyli nie oskarżyć Rosjan, nie domagać się prawdy. I Wielomski stawia taką tezę, że tak naprawdę dzisiaj w imię dobrych stosunków z Rosją nie należy walczyć o Smoleńsk, o prawdę o Smoleńsku.
Nie no, oczywiście taka teza jest błędna, znaczy zwłaszcza ta jej pierwsza część, bo zawsze trzeba tego typu sprawy starać się jak najmocniej nagłośnić. Tutaj sprawa była oczywista i być może ujawnienie Katynia doprowadziło do tego, że jak Sowieci tutaj wkroczyli, no to jedyne, na co sobie pozwolili, no to ta zbrodnia w Augustowie. Być może byłoby tego więcej, a nie zdecydowano się na taką rozprawę z uwagi na Katyń, ten kontekst, że ludzie o tym wiedzieli. Ale oczywiście było też faktem, że Katyń to była niemiecka rozgrywka propagandowa. No tyle, że jeżeli jest rzeczywiście zbrodnia, to bez względu na to, czy to była rozgrywka propagandowa, czy nie, no to powinno być to wszystko wyjaśnione i jacyś tam wykonawcy powinni ponieść jakieś konsekwencje. No oczywiście tego nie było.
Wielomski też pisze, że dotychczasowe ekipy polityczne właśnie w imię dobrych stosunków z polsko-ukraińskich poświęcały sprawę rzezi wołyńskiej. No rzeczywiście w tym roku o tej rzezi wołyńskiej mówiono rzeczywiście dużo. Wcześniej ten temat jakoś przemilczano. Ty zgadzasz się z takim stanowiskiem, że w imię politycznego pragmatyzmu wszystkie te sprawy, które jedną czy drugą stronę bolą, należy zamieść pod dywan?
Nie, no oczywiście, że nie. No oczywiście, że to wszystko trzeba wyświetlać i to w jak najbardziej jaskrawych barwach, żeby ludzie wiedzieli, czego się mogą spodziewać, no to wiadomo. Natomiast jeśli chodzi o Wołyń, to jakby sprawa jest nieco analogiczna do operacji polskiej, chociaż oczywiście to jest mniejsza skala.
Też były jakieś tam szczątki informacji, ale nikt się tym właściwie profesjonalnie nie zajmował. Dopiero właśnie profesor Siemaszko zajął się tym i wyświetlił to. Dosyć zabawne, że potem ci ludzie, którzy są niby tymi zawodowymi historykami, to jedyne co zrobili, to zaczęli go krytykować za jakieś tam błędy czy niedociągnięcia, które oczywiście przy takiej pracy robionej w dodatku no, sposobem chałupniczym za własne pieniądze i tak dalej, no muszą się zdarzyć, tak? Profesor Siemaszko rozpoczął nagłaśnianie tej sprawy 20 lat temu i teraz 20 lat później, jak on już jest, bo on ciągle żyje, ale jest już tam prawie 100 lat ma, to teraz dopiero ujrzało to naprawdę światło dzienne, ale to jest naprawdę wielka sprawa, że tak jakby zainteresowanie tego jednego człowieka i jakby praca tego jednego człowieka i to taka dosyć benedyktyńska praca doprowadziła do takiego efektu.
Rozmawiamy o stosunkach polsko-rosyjskich. Teraz taką sprawą, która najbardziej dzieli Polskę i Rosję, jest sprawa smoleńska. Jak ty byś ocenił te trzy już z górą lata działania rządu i opozycji w sprawie katastrofy smoleńskiej?
Ja nie wiem, czy dzieli, dlatego, bo tutaj sprawa jest niewyjaśniona i dopóki się nie wyjaśni, to nie wiadomo, czy to dzieli, czy łączy, no tak naprawdę.
No, jeżeli widzimy marsze klubów Gazety Polskiej czy innych organizacji pod ambasadą rosyjską w kolejne rocznice, jeżeli słyszymy płomienne przemówienia Jarosława Kaczyńskiego, rusofobiczne, no to
No nie, ale to, że jest jakaś organizacja w jakimś kraju, która, nie wiem, maszeruje pod ambasadę, no to tak naprawdę to nie można na podstawie tego opisywać całości stosunków. Moim zdaniem jest szereg innych problemów tak naprawdę, które dzielą Rosję od Polski, a katastrofa smoleńska jest bardziej takim problemem retorycznym troszeczkę. Łatwo jest przy jej pomocy przykrywać te wszystkie pozostałe problemy.
mówisz o pozostałych problemach, czyli jakich? O embargo na polskie mięso, czy o Syrii?
No o te niekończące się represje gospodarcze ze strony Rosji, które są w dodatku robione w sposób zupełnie idiotyczny. Oprócz tego kwestia cały czas tego rurociągu północnego, który jak wiadomo nie dość, że doprowadził do blokady portu szczecińskiego, tak, to jeszcze w dodatku no, w ogóle jest super kontrowersyjną instytucją, bo proszę zwrócić uwagę, że Rosjanie, jak ktokolwiek im podpłynie w ogóle w okolice ich jakichś wód terytorialnych, to tam prawie że strzelają, a chcą rozszerzać te wody w nieskończoność, natomiast sami pakują się z rurą właściwie tutaj na całą długość polskiego wybrzeża i nikt o tym nie mówi. Bardzo wygodnie jest znaleźć taki jakiś temat zastępczy jak katastrofa smoleńska i powodować, że nie rozmawia się o prawdzie, prawdziwych interesach, tylko się tam rozmawia o jakichś rzeczach, które w dodatku nie będą wyjaśnione, no bo miejmy świadomość tego, że to W najbliższym czasie nie będzie w żadną stronę wyjaśniona.
No tak, ale z drugiej strony ciężko nie zrozumieć tych ludzi, którzy się domagają wyjaśnienia prawdy.
No ale tak samo ciężko nie zrozumieć ludzi, którym się wydaje, że istnieje jakieś UFO, nie?
No jasne, z całą pewnością, ale ja pytałem o to, jak ty oceniasz działania rządu i opozycji w kontekście Smoleńska, no bo rząd, ja mam wrażenie, przynajmniej stara się sprawę zamieść pod dywan, a opozycja stara się krzyczeć.
Ale tu nie ma co oceniać, to są każda z tych stron ma swoje interesy polityczne i je rozgrywa przy tej pomocy. Także istnienie czegoś takiego jest bardzo, zarówno dla tego rządu, jak i opozycji, jak i dla Rosjan jest bardzo wygodne.
Można się wzajemnie oskarżać.
Można się wzajemnie oskarżać, jedni drugich, krótko mówiąc, oskarżają o głupotę, o infantylizm, o zdradę, o cokolwiek chcesz.
Mówisz jeszcze o problemach gospodarczych. Wymieniliśmy na razie kwestię mięsa, mówiliśmy o sprawie gazociągu. Powraca jeszcze czasem jak bumerang kwestia Łukaszenki, bo tutaj też są głosy w Polsce podzielone. Jak my powinniśmy sobie uregulować sprawy z Białorusią, z Łukaszenką. No, słyszymy często o gnębieniu polskiej mniejszości narodowej na Białorusi, ale z drugiej strony podnoszą się też głosy, że jest to rewanż Łukaszenki na Polsce za antybiałoruskie, antyłukaszenkowe działania Polski. Jak ty to oceniasz? Jaka jest prawda?
No ciężko jest dokładnie to ocenić, bo tam stamtąd przychodzą bardzo sprzeczne sygnały, natomiast jakby dla mnie pewnym probierzem jest to, co się dzieje z tymi archiwami, bo jestem zainteresowany tym tematem historycznym. No i prawda jest taka, że tam na Białorusi to jest wszystko chyba najbardziej zamurowane. I rzeczywiście tam jest tak, że rządzi pewna taka kasta byłych funkcjonariuszy sowieckich służb bezpieczeństwa albo ich jakichś teraz już krewnych, znaczy tam jakichś synów, dzieci i tak dalej, i tak dalej. Dobrym przykładem jest na przykład strona tamtejszego KGB, bo w odróżnieniu od Rosji czy Ukrainy, to oni nawet nie zmienili nazwy i tam jest cały czas KGB. Jak się wejdzie na stronę KGB białoruskiego, no to tam jest taki rys historyczny i ci wszyscy mordercy, którzy na przykład z dużym zapałem likwidowali ludność polską, to oni są tam przywołani niemalże w ramkach na ścianie, tak? Innymi słowy, ten duch tego sowietyzmu tam się utrzymuje. No pytanie jest też, co zrobić jakby z tym faktem, że do Białorusi został przyłączony duży fragment terytoriów, które nawet w tym takim stuprocentowo etnicznym charakterze w momencie przyłączania był polski w 100%, teraz prawdopodobnie też nadal jest, nie? Takie miasta jak Grodno i tak dalej, i tak dalej. No, to nie jest łatwa sprawa, jak uporządkować stosunki z Białorusią, zwłaszcza że prawdopodobnie nie da się ich uporządkować, dopóki będzie rządził Łukaszenka, a jak długo on będzie rządził, nie wiadomo, jeszcze nie jest taki stary.
Ja słyszałem taki pogląd, chyba nawet z ust Korwin-Mikkego, Który twierdzi, że tak naprawdę mądrość polskiej polityki zagranicznej polegać powinna na tym, że tego Łukaszenkę można sobie wygrać dla Polski, w takim sensie, że on ciągle lawiruje między Rosją a zachodnią Europą i wszystkie problemy, które mamy właśnie w relacjach z Białorusią, wynikają z tego, że nie byliśmy w stanie jakoś go w orbitę swoich interesów wciągnąć.
No łatwo jest powiedzieć, że coś można wygrać, ale tego nikt nie próbował, więc nie wiadomo, czy to jest fakt, czy nie. Także to... A on rzeczywiście tam jakoś lawiruje. Nie wiadomo do końca, jaki tam jest stosunek Rosji do Łukaszenki, bo raz jest bardzo dobry, raz jest gorszy. Łukaszenka sobie rzeczywiście pozwala na tam jakieś rzeczy, na które na przykład polscy politycy nigdy by sobie nie pozwolili wobec Rosji. Ale to jest rozmowa hipotetyczna, która jakby nie ma podstaw.
I jeszcze ostatnie pytanie. Jak ty oceniasz politykę wschodnią Lecha Kaczyńskiego, zwłaszcza sprawy Gruzji? No tutaj też są takie dwa stanowiska, każde logicznie poparte argumentami. Jedno mówi ta wizja piłsudczykowska, że rzeczywiście trzeba było pomóc przeciwko tym znienawidzonym ruskim, a druga, po co pchać się na Gruzję, przecież jeżeli Rosjanie się zajmują jakimkolwiek innym terenem, im dalej od Polski, tym lepiej. Która z tych wersji logiki jest tobie bliższa?
Nie, znaczy ja nie wiem, jaka była polityka dokładnie Lecha Kaczyńskiego, bo ja jej nie rozumiem, jeżeli to chodzi o jakieś tam te jakieś tam jagiellonizmy, jakieś tam podążanie śladem Giedroycia, no to oczywiście to są jakieś tam absurdy. Fakty są takie, że funkcją istnienia tych wszystkich państw typu tam Łotwa, Estonia, Rumunia, Czechy, Słowacja czy Węgry, a z drugiej strony teraz dołączyły te inne, te zakaukaskie, których tam powiedzmy wcześniej nie było, jest istnienie Polski. Innymi słowy, bez Polski te państwa wszystkie się natychmiast pogrążą w zależność od Rosji. I tak naprawdę z punktu widzenia takiego racjonalnego to te państwa powinny zabiegać o to, żeby Polska miała jak najsilniejszą pozycję i na tyle silną, żeby mogła wchodzić z tą Rosją w jakąś tam interakcję na w miarę równych warunkach. No bo jak ta Polska się zapadnie, to oni się natychmiast też zapadną. W tym sensie jakby sygnał, który dał Kaczyński, takiego sprzeciwu i podtrzymania Gruzji, ma oczywiście sens, tylko że z drugiej strony ja nigdy nie widziałem jakiegokolwiek sygnału z punktu, jakby ze strony tych państw właśnie w kierunku Polski, tak? Zawsze raczej są jakieś problemy, no to widzimy po Litwie na przykład, ale nie tylko, no, czasem po Słowacji to było widać. <clears throat> A oczywiście to odnosi się także do Białorusi i Ukrainy. No to jest ciężko, ciężko wyważyć, bo to tu jest potrzebna długoletnia i długofalowa polityka, żeby jakby te sfery rządzące w tych krajach uświadomić, chociaż ci ludzie powinni sobie sami z tego zdawać sprawę.
Redaktor naczelny Najwyższego Czasu Tomasz Sommer. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.